Nie? The fuck? Gdzie ja mam teraz iść? Huh, gdzieś tam? Do góry, czy jak? Aha, tu jest ścieżka, dobra. Zgasimy sobie latarkę. O, coś tam napierdala. Ogólnie rzecz biorąc, to właśnie nam się udało skończyć praktycznie czwarty ten. The house had to go. It can't save me anymore. Jaka poezja normalny, nie? Dom przepadł, nie może mnie więcej chronić, no. Dobra, jedziemy do wieży. No, kolejna jaskinia. Ciekawe, czy się teraz uda skończyć nam Slendera. Kolejna tam widzę coś, jakąś paczkę czy coś. Jezu. Ła, czemu takie echo dziwne? What the hell is wrong? A to co? Kolejna kartka. Spotkajmy się na ulicy za godzinę. Zostawiłam listę rzeczy. Aha, że... Nie, czekaj, jak? I left a list of things to bring with you. Aha, zostawiłam listę rzeczy, którą masz ze sobą zabrać, rzeczy, które masz ze sobą zabrać. Wszystko inne zostaw. Wszystko wyjaśnię tak szybko jak będę. Tak szybko jak się spotkamy. Wiem, jak naprawić wszystkie te rzeczy. Nie mów Loren o mnie CR. I ten CR to jest tajemniczy koleś. Tak w ogóle musiałem sobie doczytać, bo w ogóle bym nie znał, o co tu chodzi w tej fabule. Ogólnie rzecz biorąc, chyba my jesteśmy tą Lauren, a ta druga to jest Kate, którą ściga Slenderman, a ten CR to jest jakiś taki ziomuś, który jest tajemniczym kolesiem, z którym ta Kate gadała. The fuck? Ha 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 ha. Your helping... Co? Your helping has arrival and this. Że twoja pomoc nadeszła, skończ to. Tu jest za małe, żeby... It's so simple, to jest takie proste. Ha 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 ha. Ha ha ha. Tego już nie mogę przeczytać. Coś tam. Had this and... Nie, nie rozumiem. It's so simple. To chyba nie ma nic więcej. A nie, czekajcie, tu coś jest. Aha, pod danym kątem, aha. Oh know about him, he knows about you. A, czekajcie.
A ty wiesz o nim, on wie o tobie. Ja dopiero pod danym kątem to widać, lulz. To jest co? O właśnie. Przepraszam, przepraszam za wszystko. To nie jest twoja wina. Ja to zrobiłem, zrobiłam. Kiedy to czytasz, jest już za późno dla ciebie. It's already too late for you. Don't let him into any more lives. Aha, czyli dla ciebie już za późno, nie pozwól, żeby dostał się do innych żyć, tak? Czy do innych tam ludzi. To wszystko moja wina. This can end with you. I let him in. Why did you ever let him in? Aha, nie, to wszystko może się zakończyć wraz z tobą. Ja go wpuściłam. Dlaczego go wpuściłam? Przepraszam za this burden on you. I wish. For placing, znaczy, że tam, nie wiem, powiedzmy, że na zrzucenie tego na ciebie. To wszystko było z mojej przyczyny. To nie może się rozprzestrzenić nigdzie więcej. Proszę, to musi się zakończyć z tobą. Chciałabym, żeby była jakaś inna droga. To musi się skończyć, Boże, wybacz mi. Spoko. Czyli wychodzi na to, że ta Kate to spowodowała i teraz okazuje się, że nie jesteśmy w stanie tego zatrzymać i tylko, znaczy, że ja muszę zginąć, żeby to się zatrzymało. I can't stop. Read this and die. O to chodziło. Przeczytaj to i umrzyj. Them to warn you. Czekajcie, co tu? Jest jakaś inna część tego napisu? Coś tam by cię ostrzec. Dobra, nieważne. Wiecie co? Idziemy przez tą jaskinię w takim razie. Pytanie, kiedy się zacznie piąty rozdział, bo jeszcze się nie zaczął. Dopiero loading musi być. O! Się zrobiło. Jasna pizda, to wszystko płonie. Da fakencja. Nie, tam się nie da schować. No dobra, możemy się schować albo biec dalej. Chowanie się nic nie pomaga, Rachel. Dobra, tu widzę taką jasną ścieżkę, którą mamy podążać. Raczej. Wow! The fuck. On tu jest gdzieś, lulz. O ja jebiks, o ja jebiks, o ja jebiks. Tu też nie. Czy to był jego macki? Czy to jest on? To taki czarny, co za mną łazi? I taki dźwięk wydaje, taki.
The fuck, co ja mam tu zrobić, cholera jasna? Tam mogę biec teraz. Bo wcześniej się nie dało. Albo to jego macki były, nie wiem. Jest wieża, dobra, kierujmy się na wieżę, na wieżę. Bo nie wiem co. Dobra, nieważne. Myślę, że coś tu... Nie, nie tędy. Nie rób mi tego. O w chuj, to jest on. Pierdol się, pierdol się. Nie boję się, gdy las płonie. Bo pan Slenderman za rękę chce chwycić mnie. I tego boję się bardziej. Czy nie, tam nie mogę. Schodzę w dół. Co za kutas? On tam to całe zasłania. Nie przejdę. A tu? Taki wafel, dawaj. <gasps> Przelazłem, wow. Gdzie jest wieża? Tam jest wieża. Dobra, spróbujemy iść teraz tędy. Ciężko ocenić, gdzie można wejść, a gdzie nie można. Tu jest jasna droga. Przejdę, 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 przejdę. Przeszedłem, przeszedłam, przelazłem, no. Jeszcze dalej, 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 dalej. Jak coś takiego wyskoczy, to po prostu trzeba napierdalać. Wtedy najmniej mi coś to zrobi. Dobra. Do wieży, do wieży, do wieży. Oh yeah. Wszystko płonie. On się zbliża, ja to słyszę, czuję. Czuję to w moczu. Nie, nie, biegnij, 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 kobieto, nie obracaj się, nie ma na to czasu. Czy ja właśnie tu dobiegłem? Jej! Daj mi spokój, kolego. Zamknęło się. Co się tam dobija się. Żółte drzwi, czerwone drzwi i drzwi bez koloru. The fuck? Kiedy się zacznie następny rozdział? A to co? Czekajcie, bo nie mogę... O, teraz. Podniosłem klucze. Już tu coś łazi tu. Otworzyłem. The fuck, co jest?
O, your flashlight is dead. Fajnie, skończyły mi się baterie w latarce. Teraz mi się kończą jeszcze baterie w kamerze. A nie, to deska tylko. Myślałem, że coś tam jest. Czy ja nie powinienem stąd zdupcać po prostu? Bo to coś jest... To coś, co za mną idzie, albo przede mną idzie, zdaje się być żarłoczne. Pytanie, z której strony jest. Czemu to wszystko płonie? <gasps> Wow! Nie rób mi tak! A jest, dobra, zablokowane na czerwono, czyli się nie da przejść. On mnie śledzi, to się nie skończy, więc wszystko spłonie, coś tam, coś tam. And waiters and falls apart. Okay. I failed you. Tu jest jakiś spłonony... Człowiek, który spłonął.
Kate, please. There's no other way. Kate! Oh God, no. I'm so sorry. Forgive me. I'm so sorry.
Wow. O kurwa. Wow. Wow. O, co się stało? Ty już? We want to give you a very special thank to... Nie, special thank you to your following producers, bla bla bla. Thank you. Super, spoko. No to skończyłem. W takim razie udało mi się skończyć Slender The Arrival. Myślałem, że jest po prostu jeszcze jeden rozdział, ale nie. I ostatni się nazywa The Arrival. Dobra, czyli flashback się skończył w tym pomieszczeniu. Dobra.